B M W E trzydzieści dziewięć, popularna piątka. Lampa zdemontowana z auta, ponieważ słabo świeci. Przyczyną słabego światła jest ten żółty, szary, matowy klosz, który jest mocno spiaskowany oraz utleniony pod wpływem promieni U V. Teraz tego problemu nie widać, ale jak rozbierzemy lampę, za tą soczewką jest lustro, które powinno odbijać światło. Te lustro na dziewięćdziesiąt dziewięć procent również jest wypalone. Pod wpływem temperatury żarówki warstwa aluminium, czyli te sreberko, które powinno odbijać światło, robi się szare, czarne, matowe i nie odbija światła. Poza tym, co się dzieje w tych lampach? Regulatory tutaj, które są wewnątrz lampy, na których zawieszone jest lustro, one kruszeją z biegiem czasu i widzimy, całe wnętrze jest luźne, stąd brak regulacji lampy i y, fakt, że lampa jest obwieszona i świeci kilka metrów przed autem. Teraz postaramy się tą lampę naprawić i doprowadzić do stanu zbliżonego do nowej. W tej chwili mamy rozebraną lampę, zdjęty klosz i dostaliśmy się do, do wnętrza, do lustra, które jest w tych dwóch miejscach, tutaj i tutaj, zawieszone na, zawieszone wewnątrz na regulatorach. Od dołu tutaj re-, reguluje to lustro góra-dół silniczek. I regulatory są pokruszone, połamane. Jedna część została wewnątrz w lampie, jedna tutaj w koszyczkach.
Cały czas jesteśmy podczas regeneracji lampy. Jeszcze klosz jest szary, żółty, matowy i tutaj z zewnątrz nic się nie zmieniło, ale wymieniliśmy lustro soczewki na zregenerowane. To jest, to jest te lustro wyjęte z lampy. Nie jest tragiczne, ale już jest ciemne, szare i widać ślady nadpalenia nad żarówką. Po wymianie lustra soczewki zobaczmy, jakie mamy teraz światło. Światło T jeden, o, zobaczmy tutaj na górze, gdzie jeszcze nie weszliśmy w strumień światła, już jest, dochodzi do dwóch tysięcy. Jedynka świadczy o tym, że przekraczamy normę, więc przełączmy tutaj może na dwadzieścia tysięcy i zobaczmy, co się dzieje. Przekracza normę. Zobaczmy w skali razy sto. Czyli przedtem mieliśmy najlepszy pomiar w granicach tysiąc dwieście do tysiąc czterysta, a teraz mamy dwieście dwanaście, dwieście dwadzieścia razy sto, czyli dwadzieścia dwa tysiące. Kolosalna różnica po wymianie samego lustra. Jeszcze klosz nie jest spolerowany. Zobaczymy, co nam zmieni regeneracja klosza.
To jest nasza lampa B M W E trzydzieści dziewięć po regeneracji, wymienione lustro soczewki, wyczyszczona soczewka, lampa wyczyszczona wewnątrz, klosz lampy spolerowany. W tej chwili lampa wygląda jak nowa. No ale przejdźmy do testu, do jakości światła. Zanim rozpoczęliśmy regenerację, pomiar wskazywał dziewięćset, tysiąc dwieście, tysiąc czterysta maksymalnie. W tej chwili już wiem, że skalę musimy ustawić razy sto. Przelicznik będziemy mieli razy sto wszystko. Zobaczmy, jak to wygląda. Weźmy nasze urządzenie i zobaczmy.